W tych nieszporach świętujemy patronalne święto Ruchu Światło-Życie, które w historii Ruchu Światło-Życie pojawiło się bardzo wcześnie. Zostało wprowadzone przez księdza Franciszka Blachnickiego i po raz pierwszy było obchodzone w roku 1970, a ruch tak naprawdę, jako ruch, nazwę ruch, istnieje od 1969 roku, bo w chronologii to wygląda tak, najpierw były oazy i dopóki nie było między oazami pracy, to nie było ruchu, a kiedy pojawiła się praca w ciągu roku między oazami, to z oaz Żywego Kościoła powstał ruch Żywego Kościoła i bardzo szybko ten ruch otrzymał swoje święto patronalne. Święto oczywiście, które dla tego zalążka ruchu, jakim była wspólnota konsekrowana kobiet z Współ Niepokalanej i późniejsza wspólnota Niepokalanej Matki Kościoła, to ten dzień dla nich oczywiście był już wcześniej istotny i do dziś zresztą jest. I tą refleksję krótką chcę oprzeć o słowo księdza Franciszka Blachnickiego, taki podsumowanie na boku bardzo długiego wykładu Ruch Światło-Życie jako pedagogia nowego człowieka, w którym ojciec mówi tak. Rozwinięcie tematu Ruch Światło-Życie jako pedagogia nowego człowieka ukazało rzeczywistość organiczną i zwartą. Trudno oprzeć się wrażeniu, że mamy tu do czynienia z charyzmatem, z darem Ducha Świętego, o szczególnym i kluczowym znaczeniu dla człowieka współczesnego i dla Kościoła, przede wszystkim w Polsce, ale nie tylko. W związku z takim stwierdzeniem rodzą się pytania, czy Ruch Światło-Życie, zwłaszcza ogół jego odpowiedzialnych, moderatorów, diakonii, animatorów, zdaje sobie sprawę z wielkości tego charyzmatu? Czy jest świadomy wielkiej odpowiedzialności wypływającej z posiadania tego charyzmatu wobec Kościoła i narodu polskiego? To jest od 82 rok, więc ojciec pisze w takim kluczu wtedy. Czy ta świadomość pobudza do wytrwałego i systematycznego wysiłku realizowania tego programu formacyjnego? W jakim stopniu jest on rzeczywistością w naszych parafiach, a w jakim tylko piękną teorią przez niewielu, nawet w ruchu zrozumianą? Następnie pytania dotyczą recepcji tego charyzmatu przez odpowiedzialnych za przyszłość Kościoła w Polsce z racji piastowanego w nim urzędu pasterzy. Czy ruch jest widziany i przyjmowany jako szczególny dar dla Kościoła? Czy dostrzega się jego wartość i zawartą w nim szansę? Wydaje się, że na powyższe pytania trudno byłoby dać odpowiedź jednoznacznie negatywną. Z drugiej strony nie należy się łudzić i wpadać w tani, powierzchowny optymizm. To wszystko, co już się stało rzeczywistością, nie wyszło daleko poza skromne początki.
Właściwie wszystko dopiero winno się rozpocząć. Czy odczytamy obecną sytuację w naszej ojczyźnie jako naglące wezwanie do podjęcia tego wielkiego daru, charyzmatu wychowania nowego człowieka? Obyśmy nie zasłużyli na zarzut Pana, że nie potrafiliśmy odczytać znaków czasu. Kiedy świętujemy święto patronalne, jakikolwiek, nie wiem, jubileusz czy rzeczywistość, to nie możemy się skupiać tylko na, wiecie, jakiś, o fajnie, że jesteśmy, super, w ogóle to jest wszystko takie super, nie? Tylko to jest dar, który trzeba przyjąć, bo dary pojawiają się w Kościele jako charyzmaty, aby nimi służyć. My oczywiście w większości w tych nieszporach nie reprezentujemy Kościoła w Polsce. Natomiast w tych naszych małych środowiskach, w naszym małym życiu, mając łaskę uczestniczenia w tym charyzmacie, jesteśmy wezwani, aby na tyle, ile Pan nas powołuje, na ile odczytujemy to wezwanie, ten charyzmat wychowania nowego człowieka w innych realizować. W ruchu nie chodzi o tworzenie małych grupek autoreferencyjnych albo bicie się o jakieś szczególiki. Chodzi o człowieka. Chodzi o to, że charyzmat Światło-Życie ma zdolność rzeczywiście wybudowania, czy stworzenia, czy wzrostu w chrześcijaninie naprawdę dojrzałej wiary w tych wszystkich wymiarach. Słowa, Eucharystii, służby, świadectwa. I to jest wielki dar. Dar, który właśnie wypływa z daru Niepokalanej. Stąd właśnie to jest dzieło Niepokalanej Matki Kościoła. To nie jest, że ksiądz Blachnicki nazywał to dzieło. To jest dzieło. Po prostu to nie jest nasza sprawa. My możemy służyć, jesteśmy zaproszeni. I dziś razem, dziękując za dar Niepokalanego Poczęcia Maryi, dziękujemy, że właśnie w sercu tego charyzmatu nie jest człowiek. W sercu charyzmatu Światło-Życie nie jest ksiądz Franciszek Blachnicki. W sercu charyzmatu Światło-Życie jest Niepokalana. Stąd on powie, że tak naprawdę to osoba niepokalana jest oazą nowego życia. To z niej płynie życie, bo ona jest w pełni nowym człowiekiem. I za chwilę, dziękując w Magnificat, dziękujmy też za to, co już dotąd charyzmat Światło-Życie w nas uczynił. Kim wielu z nas byłoby albo by nie było, gdyby nie ten charyzmat. Kim bylibyśmy, gdzie bylibyśmy, jak byśmy przeżywali naszą wiarę, nasze rozumienie osoby Chrystusa, Kościół. Tak? Więc jest za co śpiewać Magnificat. Dziękujmy za łaskę uczestnictwa i prośmy o łaskę zrozumienia i służby tym charyzmatem w Kościele. Amen.